Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax, a to jest Diablo 3. Jak wiecie, Nekromanta powrócił z itemami i, moi kochani, zajmiemy się teraz ich pasywkami, ich mniej więcej takim pierwszym rzutem oka, takim omówieniem. Później, dzisiaj na streamie będziemy rozkminiać jakieś buildy z tego. Ja oczywiście co nieco popróbowałem przed snem, bo mam nocki niestety i ciężko mi jest Wam coś naprawdę dostarczyć, jakiś dobry materiał. Na dodatek ten remont w okolicy mojego bloku nie pomaga, który miał trwać do 17, jest 17:10, czyli powinien się skończyć, ale sąsiad zdecydował, że on też sobie wyremontuje u siebie mieszkanie i wierci i wali, tak więc możecie słyszeć tutaj jakieś odgłosy. Na szczęście nie ma źle, przynajmniej tak mi się wydaje, a film musi być, tak? Muszą być wyświetlenia, muszą być łapki w górę. Tak więc przejdźmy do itemów. Po pierwsze, powrócił Nekromanta. Można sobie już robić transmogi. Można się fajnie bawić transmogami, kolorami, wszystkim jak najbardziej. Ja już sobie zrobiłem taki set, który mi się chyba najbardziej podoba. Zaraz obok, ten najbardziej mi takiego nekromantę przypomina. Jakbym jeszcze zdjął hełm, to by był prawie nekromanta z Diablo 2. Oprócz tego możemy kupić sobie itemki tutaj u pana Diang Miema. Tu są całe zestawy itemów za 200 odłamków. Oczywiście dzisiaj na streamie będziemy kupować dodatkowe paczki, żeby losować jakieś starożytne czy nawet primale. Oprócz tego Nekromanta dostał kampanię, jeszcze bez filmików, ale ma już swoje dialogi razem z postaciami z kampanii. Nie wiem, czy będę to na razie testował, może poczekam na te filmy albo na oficjalne rozpoczęcie sezonu, ale to jeszcze zobaczymy. Moi drodzy, najważniejsza rzecz tego filmu, czyli itemki. Nekromanta ma itemki. Poprzednio powiedziałem, że mam wszystkie i dziękuję bardzo Anonymous Diablo Fans za to, że powiedzieli mi, że tu jest jeszcze, kurczę, paczka. Właśnie się zastanawiałem, czemu to jest, kurczę, piąta paczka, przy 4 sety są i nie pomyślałem, że przecież może być jakiś set jeszcze dodatkowy dla Nekromanty. Tak, Nekromanta ma jeszcze tarczę i kosę. Ale okej, przejdźmy do itemków. One są podzielone mniej więcej w tych paczkach na taki zestaw pancerzy pod jeden, powiedzmy, build, pod jeden taki set, zestaw pancerzy pod na przykład ożywieńców bardziej, filakteria, kosy jednoręczne, kosy dwuręczne, zestaw kosy i tarczy, chyba 3 amulety, 4 pierścienie, I to wszystko, i pasek jeden. Ale co to będzie, to zaraz przechodzimy. A więc tak, nie mają niektóre jeszcze nazw niestety. Tutaj mamy hełm, który wygląda jak hełm Saurona troszeczkę. Po pożarciu 19 zwłok wywołujesz darmową nowe śmierci. Czyli, moi kochani, to jest hełm, który bardzo przyda się w secie, który wam pokazywałem, to jest właśnie na nowe śmierci. Do Blood setu się przyda, do setu, w którym walimy cały czas nową z kości, jest taki też set na mele. No i on po prostu daje nam darmową nowe śmierci, a tych zwłok wpieprzamy naprawdę dużo, ale będzie trzeba jeszcze przetestować, czy to w ogóle będzie grywalne. Tutaj mamy rękawiczki starożytne mi się trafiły. Kiedy wybuchające zwłoki zranią co najmniej jednego przeciwnika, twój wybuch zwłok zadaje przez 6 sekund obrażenia zwiększone o 82%, kumulując się do 5 razy i tu może być do 100%. Tak więc 5 razy 100% to jest 500%, takie domino małe możemy zrobić z tego, moi kochani. I właśnie się zastanawiałem, czy coś będzie na wybuch zwłok. Troszeczkę się bałem, że nie będzie, a to jest taki, kurczę, troszeczkę ten skill jest taki troszeczkę, ja wiem jak to powiedzieć, klasyczny, dla klasycznego nekromanty. I bałem się, bo ten wybuch zwłok nie jest jakiś wybitnej mocy, nie ma na niego setu, a teraz dzięki temu przedmiotowi będzie można coś z nim zrobić. Tak więc dostaliśmy jeszcze kilka przedmiotów do tworzenia zwłok, więc będzie można naprawdę zrobić coś ciekawego na ten wybuch zwłok. Kolejne buty. Kościane kolce mają 10% szans na rzucenie nowych kości we wskazanym miejscu. 10% szans to nie jest dużo, ale kościanymi kolcami spamujemy dosyć ostro, tak więc dodatkowa rzucenie nowej śmierci, nowe kości, aha, bo to nowe kości chyba zadaje największy damage, tak, dokładnie, ale we wskazanym miejscu, oj, to będzie bardzo dobre, z tego powodu, że nowa kości ma najmniejszy obszar działania i musimy być naprawdę w melee fighcie, <clears throat> żeby nią coś konkretniejszego robić, a w tym momencie będziemy mogli nią napieprzać z daleka. A całkiem, całkiem spoko sprawa. Później mamy spodenki. Obrażenia zadawane przez twojego ducha kości są zwiększone o 98% za każdą sekundę jego aktywności, czyli im dłużej duch kości będzie leciał w kierunku naszego celu, czyli im dłużej będzie sobie szukał celu, tym większe zada obrażenia. To naprawdę o 100% na każdą sekundę jego aktywności on i tak zadaje naprawdę bardzo duży damage, tak więc to będą naprawdę spoko spodnie, jeżeli duch w kości będzie jakiś, powiedzmy, w miarę używalny.
Później mamy zbroję. Esencja lub życie przywrócone ponad maksimum są przywracane przez 3 sekundy. Tak więc to będzie na pewno do setu krwi dosyć potężny item przy secie krwi, dlatego że przy secie krwi cały czas leczymy się ponad nasze życie i ponad naszą esencję i tutaj dodatkowe będzie przywracanie, co się na pewno bardzo przyda. Na te naramienniki nie patrzcie. Tutaj mamy do tego, tutaj jeszcze naramienniki, które mam na sobie. Szkieletowy mag zyskuje efekty runy Dar Śmierci. Ja używałem w poprzednim buildzie szkieletowego maga, który stoi w miejscu i zadaje DPS. Oprócz tego pożeram zwłoki. Ma bardzo moje wysysanie życia i esencji bardzo mocno polega właśnie na tym pożarciu. I muszę coś jeść, muszę te zwłoki jeść, a nie zawsze na tych wyższych Greater Riftach tak szybko zdążymy coś zabić, żeby sobie to szybko odnowić. I teraz mogę sobie używać szkieletowego maga z moją runą ulubioną trucizną, a oprócz tego mamy Dar Śmierci, który daje to, że po zakończeniu szkieletowego maga zostają po nim zwłoki, co zaraz możecie zobaczyć. I to jest naprawdę w moim buildzie, który gram teraz aktualnie, testuję, to jest naprawdę bardzo mocny, bardzo dobre naramienniki. No gincie rzecz. No i zostają zwłoki, widzicie? Które możemy sobie zjeść. I okej. Kosy jednoręczne. Wyssanie krwi pochłania krew z dwóch dodatkowych celów, czyli do leczenia się bardzo fajna kosa. Przeklęta kosa, runa przeklęta kosa, umiejętności ponura kosa ma teraz 100% szans na nałożenie klątwy. Tak, jedna z run daje nam ileś tam procent szans na nałożenie klątwy, a teraz będziemy mieli 100% szans na nałożenie klątwy. Masakrycznie to musi wyglądać, jak machamy kosą i przy tym nakładamy ciągle klątwy.
Dziwne uczucie. Znowu zapomniałeś zjeść?
Super to musi być. I przy tym to mogą być 3 rodzaje klątwy, tak więc oj, to będzie dobra kosa dla Melemancera naprawdę.
Nie. Tylko postanowiłem, że najem się na cały dzień Jadłem, mogłem zmieścić Ignesa.
Później mamy kosę. Twoje podstawowe umiejętności skracają działanie zbroi kości o 2 sekundy i zadają 296% więcej obrażeń, co jest, no powiedzmy sobie, ja na przykład nie używam zbroi z kości dla obrażeń.
Zdaje się więc, że się przejadłeś. Być śmiertelnikiem to bardzo skomplikowane.
Jak mają to mi jeszcze skrócić działanie, no to nie powiem, nie sądzę, żeby u mnie to jakoś super zadziałało. Ale widziałem, że niektórzy to stosują, tak więc to musi być też ciekawy przedmiot. Niestety nie testowałem, nie wypowiem się, będę musiał sprawdzić, jak to dokładnie działa i o co chodzi z tym 2 sekundy mniej. Później mamy kościdzwon, tu już mamy nazwę, wcześniej nie było nazw. Premia do obrażeń oraz rozkazywania szkieletom zwiększa się o 25% co sekundę.
Premia do obrażeń wskazania szkieletom, no to jest takie troszeczkę dziwne, tak jakby z każdą sekundą każdego życia każdego szkieleta on miał 25% zwiększone obrażenia, chyba że chodzi o tryb aktywny, to tutaj te niektóre pasywki są dziwnie przetłumaczone jakoś. Chyba że chodzi o tryb aktywny, który trwa ileś tam sekund i co sekundę ma 25% więcej. No jeżeli ktoś używa szkieletów, to jak najbardziej może być to dobre filakterium. Później mamy Pogarda Ledgera. Tutaj mamy nieprzetłumaczone. Nasza ponura kosa zadaje dodatkowe 8% za każdy, zamknij się. Za każdy punkt esencji, który wyssamy. Czyli dodatkowy damage do kosy, do ponurej kosy. Na tą ponurą kosę naprawdę fajny skill i widzę, że tutaj będzie dużo fajnych do niej pasywek. Tutaj mamy stracony czas, to jest na zamrażanie. Każde, czekajcie, ja sobie to przeczytam najpierw. Your cold skills, nasze skille na zamrażanie redukują movement speed, redukują szybkość przeciwników o 30% przy uderzeniu i przyspieszają nas o 0% na 5 sekund i stakuje się to do 5, tylko że 0% to nie wiem, o co w tym chodzi. Increase your movement speed by 0, no to musi być jakiś błąd, albo chodzi o to, że wtedy my zwalniamy, co jest takim, powiedzmy, słabym dealem. Siphon Blood has, tutaj mamy żelazna róża. Siphon Blood has, mamy 16% szansy na odpalenie dodatkowej nowej krwi, kiedy używamy wyssania krwi. Ja używam wyssania krwi i przy właśnie secie na krew to może być też bardzo fajne filakterium. Później mamy buty. Po użyciu napływu krwi twoja szybkość ruchu zwiększa się o 48% na 2 sekundy. To będzie na pewno do speed farmy. Buty bardzo dobre to będą, bo ten napływ krwi naprawdę jest fajnym teleportem, fajnie działa i jeszcze dodatkowo jak ma nas przyspieszać, a są jeszcze różne inne pasywki na niego, to może być naprawdę ciekawy skill. Później mamy rękawice. Twój golem ma 12% szans na porzucenie zwłok, kiedy zostanie trafiony przez przeciwnika, czyli dodatkowo generujemy zwłoki golemem, który już jest bardzo często wykorzystywany do generowania właśnie zwłok i sam się zastanawiam, czy nie użyć tych rękawic i golema gdzieś tu nie wcisnąć, zamiast na przykład zbroi z kości.
Ale to jeszcze pomyślimy. Tutaj mam nawet starożytny hełm. Ożywienie pożera teraz wszystkie zwłoki i wskrzesza sługę, który zadaje 131% więcej obrażeń za każde zwłoki, czyli zamiast ożywienia tych 10 czy 20 mobków tworzymy jednego, który za każde jedno ciało, z którego zostanie stworzony, zadaje 131% więcej obrażeń, czyli to może być taka potężna jedna istota, która naprawdę robi gruby DPS i to się przyda moim zdaniem bardzo na bossów. Później mamy klatę. Podczas działania armii umarłych rozkazywanie szkieletom uzyskuje efekty wszystkich run i zdaje obrażenia zwiększone o 100%, czyli to będzie dobra zbroja tutaj nawet. Tak, będzie trzeba to przemyśleć, tylko że musiałbym gdzieś wsadzić rozkazywanie szkieletom. To są szkieletowi magowie, czyli to nie jest rozkazywanie szkieletom. No, można z tym pokombinować, nie powiem. Tylko że ta armia umarłych za długo nie trwa też. Czy to jest warte slotu? To trzeba będzie sprawdzić, na ile możemy zbić cooldowny na armii właśnie umarłych. Porolować właśnie cooldowny w różnych przedmiotach, może smak czasu użyć, czy zodiaka i wtedy szkielety, jak mają mieć wszystkie runy i zadawać taki mocny DPS, to może być naprawdę mocne. Później mamy spodenki. Obrażenia zadawane przez twojego golema zostają zwiększone o 105% i otrzymujesz o 25% mniej obrażeń, kiedy znajdziesz się w promieniu 10 metrów od niego, czyli to będą spodnie bodyguarda. <laughs> Musimy się kręcić przy swoim golemie, żeby mieć lepszą przeżywalność i nasz golem będzie zadawał większy DPS. Jeżeli wybierzemy jakąś runę na DPS, naprawdę może robić on robotę. To takie typowe do przywołań, co widzę, tutaj są te itemy. No i naramienniki. Obrażenia zadawane przez trupią lancę są zwiększone o 17% przez 6 sekund podczas pożerania zwłok. To będą naramienniki do setu plagi. Bez wątpienia. Tam używamy i pożerania, i trupiej lancy. I w zasadzie kombujemy te dwa skille. I tutaj mamy zwiększone o 17 do 20%, 15 do 20% przez 6 sekund. To jest naprawdę spoko. Później mamy Decrepify. Decrepify dostaje dodatkowe 24% damage reduction za każdy, czyli klątwa ta Decrepify dostaje dodatkowe 24% przeżywalności za każdy atak przeciwko nam. Tak więc dodatkowa przeżywalność, kiedy będziemy używać klątw. Wyobraźcie teraz ten pasek razem z kosą, która generuje te klątwy. Może być naprawdę grubo.
Ostrze krwawego przypływu, tu już są nazwy, to jeszcze nie było, jak patrzę tak. Necrobelt. Okej, ostrze krwawego przypływu. Nowa śmierć zadaje obrażenia zwiększone o 18% do 20% za każdego wroga w promieniu 10 metrów. Przy ta kosa znowuż z tym itemem, który powodował, że robiliśmy nowe przy użyciu kościanych kolców. Naprawdę może, chociaż nie, bo to będzie w promieniu 10 metrów, czyli musimy my być przy tym. Tak więc jest build też na tego Melemancera, który używa tej zbroi, tej nowej kości i 20% więcej to jest naprawdę dużo. Chociaż dwuręczna kosa, czy taka pasywka, do kostki Kanajego mi się wydaje, żeby się nadawała. Ok, otrzymujesz 0 do cierni za każdego wroga pod wpływem jednej z twoich klątw i to mnie zastanawia, czy to nie jest jakiś błąd. 0 do cierni? Dziwne, obstawiam, że to jest jakiś błąd, trzeba będzie to sprawdzić. Później mamy, to się nazywa Necrospear, włócznia w ogóle. Nekromanta ma włócznię. Kosa śmierci. Każda umiejętność skazy, którą zadajesz, obrażenia, zwiększy obrażenia twojej umiejętności skazy o 96% przez 10 sekund. I moi drodzy, ja tej kosy używam starożytnej. Szkieletowy mag naprawdę mocno teraz się kombuje ze sobą. Mogę go naprawdę dużo spamować i zadaje naprawdę duży damage. On i tak bardzo duży damage zadawał, a teraz mam kilka przedmiotów na to, żeby zadawał naprawdę gruby DPS. Później mamy włócznia z kości, kosztuje teraz 40 punktów esencji i zadaje obrażenia zwiększone o 144% i to będzie też również do setu plagi, podejrzewam, kosa, bo tam właśnie używamy włóczni z kości i lancy z kości, tak się chyba ten skill po polsku nazywa. Naprawdę może być gruby DPS z tego. Kościane kolce są teraz ulepszone i co to znaczy? Tylko że widzicie, tutaj mamy PH, to jest placeholder, a te NYI oznacza, że to nie jest jeszcze normalny, pełen opis chyba. Tak więc no, są teraz ulepszone. Nie wiem, będę musiał to przetestować, żeby sprawdzić, jak to jest <laughs> ten, ale dwuręczna to jest kosa. Są ulepszone, co to znaczy? I okej, tutaj mamy nasz zestaw kosy i tarczy. Próbowałem tego używać. Armia, jeżeli użyjemy tych dwóch, armia umarłych zyskują efekty runy niekonwencjonalna walka. I armię umarłych ja używam oczywiście. Testowałem to, działa to naprawdę fajnie, niekonwencjonalna walka. To jest, szkielety powstają z ziemi i atakują losowe cele, zadając sumę obrażenia fizyczne równe 50 000% obrażeń od broni w ciągu 4 sekund i to w połączeniu z tą runą, której ja używam, czyli uścisk, to wszystkich i tak zgniata w jedno miejsce, czyli mamy nasz... Możemy wszystkich sprowadzić do szkieletów, magów i oprócz tego zadajemy naprawdę duży damage.
Ale na ten moment testuję właśnie tą kosę, więc sobie odpuściłem, tym bardziej, że nie mam tego starożytnego i naprawdę słabe statystyki w tym mam. Czyli mam kilka paczek tych rzeczy po to, żeby sobie testować. I teraz przejdziemy sobie do amuletów i pierścieni. Necro Ring, tutaj też nie ma nazw. Nieprzeklęci wrogowie są ściągani we wskazane miejsce, gdzie nakładana jest na nich klątwa. Ciekawe bardzo. Przy właśnie tym zestawie tej kosy, która nakłada klątwę za każdym razem, losową, naprawdę możemy mieć na dobry cecek. Możemy sobie układać mopki jak chcemy, przy tym robić z nich zwłoki, wysysać. No kombosy tutaj widzę naprawdę będą mocne, tylko że no tutaj trzeba popatrzeć na to, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi procentowo o obrażenia i tak dalej. Czy same efekty to będzie to coś. Później mamy pierścień. Twoja redukcja obrażeń zostaje zwiększona o 0,86% za każde brakujące Ci 1% życia i to też do Blood setu będzie naprawdę dobry pierścień. Ale czy będzie lepsza przeżywalność przy tym, znaczy na pewno będzie lepsza, ale czy na pewno będziemy mogli dzięki temu pierścieniowi ustać lepiej, to trzeba będzie przetestować. Później mamy szkieletowi magowie trwają dodatkowe 2 sekundy i tutaj jest, moi drodzy, chyba jakiś błąd, bo ja używam tego pierścienia, zobaczcie. Mają trwać dodatkowe 4 sekundy, ale weźmy go, zdejmijmy. Przyzywamy jednego maga. Jeżeli użyjemy pierścienia, przyzywamy naraz dwóch magów i trwają oni te kilka sekund dłużej. Czyli tutaj mamy dwie tak jakby pasywki, dwa afiksy. Widzicie, jak to długo trwa, a to naprawdę te trwanie dłuższe bardzo dużo robi dla armii umarłych. Bo nie musimy tak tym aż spamować, a redukujemy cooldowny i wzmacniamy DPS od armii umarłych, która dodatkowo dzięki <laughs> innym przedmiotom może robić kosmiczne rzeczy. No ale podejrzewam właśnie, że w większości tych przedmiotów tutaj są jakieś niedopowiedziane rzeczy, tak jak widzicie, tutaj są te skróty różne i różne inne efekty poukrywane są tam gdzieś, czy może niezamierzone, źle przetłumaczone i tak dalej. Tak więc okej, skończyliśmy tutaj na tym. Później mamy pierścień, który sprawia, że kościane kolce włócznia z kości oraz duch z kości zadają obrażenia zwiększone o 146% przeciwnikom, którzy są ogłuszeni, zamrożeni, zauroczeni, wystraszeni lub oślepieni. I wreszcie teraz duch z kości miał tu jakąś kosę czy filakterium, które zwiększało jego damage z każdą sekundą jego życia. No i to połączcie sobie w combo. Naprawdę super sprawa. No i oczywiście przy secie plagi, tu gdzie mamy naprawdę dużo przedmiotów na wzmocnienie tych włóczni z kości i tak dalej, to dodatkowy jest DPS. Czyli pasywki są naprawdę, nie ma takich pasywek za bardzo, które by były bezużyteczne na ten moment, przynajmniej na papierze. Przechodzimy do amuletów. Symulakrum, <laughs> zawsze mam problem, zabiera teraz co sekundę 10% twojego maksymalnego zdrowia i trwa 2 razy dłużej. Symulakrum jest też do setu krwi, przynajmniej ja tak używałem tego i naprawdę 10% twojego maksymalnego życia co sekundę i 2 razy dłużej, no to będzie nas ostro kosztowało tego zdrowia, ale dzięki temu symulakrum naprawdę robimy gruby DPS, tak więc to będzie taki build YOLO, którym wpadamy i musimy kontrolować nasze życie cały czas, ale zrobimy naprawdę dzicz. Nie polecam na hardkorze. Mamy potem amulet, nekro amulet, <laughs> Increase, zwiększa maksymalne staki zbroi z kości o 5 i to powiem wam, że chyba będę musiał sprawdzić, wywalić ten set tych pierścieni i przeżywalność sobie spróbować na tym zrobić, bo na 60 padam za szybko na dzień dobry. Przez to, że ten Bone Armor już taki nie jest skuteczny, ale 5 dodatkowych staków to naprawdę brzmi super. No i ostatni amulet. Każde zwłoki pożarte dotychczas pożarte podczas działania Armii Umarłych zwiększają zadawane przez Ciebie obrażenia o 800% przez 20 sekund po jej zakończeniu. To również wygląda, jakby był amulet do setu plagi, bo tam kraina umarłych, a nie Armia Umarłych. Armia Umarłych to już brzmi dużo lepiej, bo ja używam tego i właśnie, tylko że tutaj znowu mam, kłóci się to z drugim amuletem, który chciałem spróbować. Ale okej, trzeba będzie przetestować i jeden, i drugi. Tak więc moi koledzy, moi drodzy, nigdy nie powiedziałem jeszcze moi koledzy, <laughs> ale moi koledzy, koleżanki, niech będzie. Każde zwłoki pożarte 800% przez 20 sekund. No, powiem wam, jak przez 20 sekund zdążymy zbić ten cooldown dodatkowo, to brzmi grubo. Wymyślę zaraz jeszcze pierścień dodatkowy i użyjemy amuletu i zrobimy miazgę na streamie, na który was zapraszam. Odbędzie się on za około pół godziny. Jest 17:30, zaczniemy około 18:00 i zagramy do 20:45. Postaram się jak najdłużej wyciągnąć, bo niestety o 9:00 to już muszę wychodzić do pracy na noc. Tak więc, moi kochani, dziękuję wam za wsparcie cały czas. Dziękuję wam, że wpadacie również na inne filmy, nie tylko z Diablo, że wpadliście na serię z Poe, która naprawdę cieszy się dobrymi wyświetleniami, że na inne różne takie pierdowate filmy też wchodzicie, żeby zobaczyć mnie w innych grach, żeby zostawić łapkę w górę. Niektórzy na przykład wchodzą i piszą, że a wiesz co, wbiłem, nie interesuje mnie ta gra, ale masz łapkę w górę, bo robisz dobrą robotę. To naprawdę mnie uderza i naprawdę super się z tym czuję. Tak więc Nekromanta wrócił, znowu będzie dużo kontentu z Nekromanty, trochę mniej niż wcześniej, bo wiadomo praca, wiadomo wesele, znowu kolejne mi się szykuje i to będzie naprawdę ciężkie. No i mieszkam teraz znów z dziewczyną, tak więc będzie troszeczkę trudniej coś nagrać, tak przynajmniej taką ilość, żeby 2 filmy dziennie były przez 2 tygodnie, ale postaram się robić tego jak najwięcej. Tak więc dzięki Wam wielkie, zostawcie łapkę w górę, widzimy się na streamie dzisiaj, wpadnijcie.
Bardzo Was proszę, im więcej ludzi będzie, tym lepiej się to będzie wszystko rozwijało. No i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!